Oj, Karmel. Chyba jest za rano jeszcze, nie? Tutaj mój Karmelek siedzi obok. Z panem wyszedł na kawę. My co? Wstaliśmy. Wstaliśmy, wyszliśmy na huśtawkę, z Karmelem się huśtamy. <coughs> Pijemy sobie kawkę. Oczywiście w kubeczku z najlepszego kanału numer jeden. Pozdrawiam właściciela kanału. Karmel, nie chcesz się huśtać? Karmel uciekł ode mnie. Za mocno go chyba rozpędziłem. Jak w tytule. Przy kawie o niczym. <laughs> Oj, wczoraj się działo, powiem tak. Wczoraj się sporo działo. Dzisiaj <laughs> mnie wszystkie kości bolą. Gdzieś jakieś tam drobne otarcia. No, byłem na planie filmowym u mojego dobrego kolegi, który prowadzi taki kanał. No, taki luźny vlog w sumie, ale większość tematu to się wiąże ze sportem, z aktywnością, morsowanie, do tego jakieś sztuka samoobrony. No i byłem tam jako jego, powiedzmy, kaskader. W cudzysłowie. W cudzysłowie. Pierwszy raz y, brałem udział w takim czymś, ale powiem wam, <laughs> że y, nawet, nawet mi się spodobało. Jeśli będzie miał, y, jeśli będzie chciał, to z chęcią jeszcze kiedyś pójdę. Mimo tego, że ledwo się dzisiaj ruszam, <laughs> to gdzieś mnie żebra napierniczają po, powiedzmy, jak gdzieś jakieś tam robił techniki, jak mnie obezwładnić i tak <laughs> dalej. No ale fajnie było, można coś się nauczyć. Bardzo przydatna sprawa, gdy powiedzmy gdzieś się idzie i ktoś cię może zaatakować, to wtedy wiesz, jak się bronić, jak, w jaki sposób odeprzeć atak, uciec. Bardzo ciekawa właśnie sprawa z taką samoobroną. Nawet nie zdawałem sobie sprawy, że, że są takie punkty na ciele, na którym można nacisnąć powiedzmy palcem i sprawi to bardzo, bardzo mocny ból. Tak samo różnego typu dźwignie. No, podobało mi się, mimo tego, że podkreślam to jeszcze raz, ledwo się ruszam, wszystkie mięśnie mnie bolą.
Ale to jest też przede wszystkim moja wina, że prowadzę dosyć małą aktywność sportową, bo tam w sumie to chodzenie z wykrywaczem po polu to nie jest aż taki wysiłek. Jakby sobie tam powiedzmy regularnie pobiegać, czy jakieś pompeczki robić, czy coś chodzić na jakąś siłkę, nie? Także wczoraj się działo, niebawem będzie tam odcinek na kanale Mruwa Master, możecie sobie zajrzeć i zobaczyć, jak dostaję łomot. <laughs> W cudzysłowie oczywiście. No. Cały, cały ten projekt polegał na, na tym, że on jest, no nie jest wysokim chłopakiem, dużo niższym ode mnie. Ja prawie metr dziewięćdziesiąt i chodziło o to, żeby pokazać techniki, jak się bronić, gdy atakuje cię ktoś większy, nie? Od ciebie. Także no spoko było. Powiem wam, że spoko. Tym bardziej, że w parku tam u nas y, ptaszki, świeże powietrze. Gdzieś, gdzie ten mój pies uciekł? Karmel! Wyszedł, wyszedł na, na spacer, ale ja się bujam na huśtawce, bo nie chce mi się chodzić, a on sobie lata tutaj gdzieś po podwórzu. A tam jest. No ale co dzisiaj? Dzisiaj? Yy, pójdę na wykrywacz, pochodzę, widzę, że tutaj pola porobione, porane, potalerzowane. Pójdę na wykrywacz, zobaczę, może coś, jakiś guziczek, monetka, może coś wyjdzie. A też chyba jakiegoś lajta zrobię, jak będę chodził. Yy, bo w sumie yy, na filmach to tam niektórzy mówią, a bo może podrzuciłeś czy coś. A na lajcie to wtedy widać tam przez godzinę, ile rzeczy jestem w stanie znaleźć. Pola to i tak są już dosyć mocno przeszukane przeze mnie, że już tak nie wychodzi jak trzy lata temu, powiedzmy, że co kilka metrów jakiś tam powiedzmy guzik czy, czy jakaś moneta wychodziła. Jest to dużo, dużo rzadziej, ale regularnie co obrót ziemi jakieś fanciki sobie wychodzą. A jak ktoś jest tu nowy z widzów, którzy teraz oglądają, no to ogólnie kanał to jest, polega na tym, na poszukiwaniu detektorem. Na początku swojego kanału też Rozwiązywałem taką zaszyfrowaną notatkę i uważam, że złamałem ten szyfr, złamałem ustawienia mapy. Też to nie działo się z tego, że jestem taki mądry, tylko po prostu widziałem relację człowieka, który ma w tej chwili dziewięćdziesiąt sześć lat i on opowiadał po prostu, że on taką notatkę stworzył, gdy, gdy służył w wywiadzie. Notatka miała zawierać zakodowaną informację o ukrytych depozytach w trzydziestym dziewiątym roku, o których on się dowiedział w pięćdziesiątym szóstym od właścicielki terenu, na którym to zostało ukryte. Już sporo po wojnie. Mapę miał stworzyć z szyfrem w siedemdziesiątym trzecim. No i doszedłem do tego w sumie, że, że takie coś istnieje, że istnieje przerobiona mapa zasadnicza, taka urzędowa, która została wypożyczona w nocy z U. W sumie istnieje kopia tej mapy, bo mapa już została zniszczona. Mam takie też podejrzenia, czy nie została ta oryginalna zniszczona ze względu na to, i żeby nikt nie wpadł, że te znaczki z tej przerobionej mapy zasadniczej pokrywają się idealnie ze znaczkami, które zostały narysowane na planie ukrycia tych depozytów. O siemanko Japa, słuchaj Japa, będziesz chciał zobaczyć, jak dostaję bęcki, to niedługo <laughs> na kanale Mruwa Master będziesz miał, będziesz miał, będziesz mógł mnie zobaczyć, jak tam jakieś obrywam różne chwyty z samoobrony. Tak ja byłem napastnikiem wczoraj, atakowałem powiedzmy dużo niższego od siebie, no i za każdym razem praktycznie lądowałem na ziemi. <laughs> Także dzisiaj wszystkie właśnie y, jakieś ten, to będę szedł na jakieś różne techniki. Można coś dla siebie jeszcze podłapać. A, no właśnie, co tu jeszcze będzie się działo? No dzisiaj to na wykrywacz, później jak się tam troszeczkę ogarnę, mm, niebawem też coś tam wrzucimy. Tutaj właśnie jest Japa, to będziemy jakieś rzucać shorty z naprawy właśnie tego jego traktorka. Może coś tam będę robił z napraw samochodów, bo powiem tak, sprzęgło się udało, sprzęgło chodzi, ale ten sam samochód jeszcze wraca na garaż. Po prostu go wyciągnąłem, żeby w niedzielę nie stał na garażu. Sprawdziłem, czy sprzęgło działa, wszystko działa. Ten sam samochód wraca na wymianę łańcucha rozrządu w samochodzie. Wystarczy poczytać w internecie, mieć trochę narzędzi, zastosować się do wszystkich wskazówek i pracę można zrobić z pozytywnym efektem.
Nie, ja nie boksuję, wiesz. Nie boksuję, nigdy nic nie ćwiczyłem, <laughs> także nieźle. No, w sumie kiedyś jak chodziłem do szkoły, to zajęcia, bo chodziłem do takiej szkoły, gdzie nie było sali gimnastycznej, to zajęcia z W F u często mieliśmy na ale jakiś tam walk, boksowania nigdy nie miałem, ale równie dobrze mieliśmy też zajęcia W F u na stadionie Górnika Łęcznej, na, na ich halach. No oczywiście na głównym boisku nie, no wiadomo, nie, ale jakieś tam u nich były zajęcia. Ale to było dwadzieścia kilka lat temu, także <laughs> od tamtej pory taka aktywność bardzo słaba była fizyczna. A słuchaj, Japa, bo ja z, z tym dyszlem twoim, ja go nie mogę ściągnąć i chyba będę musiał tą rurę od y, dołu przeciąć kątóweczką, nagrzać, zbić to, a później tą rurę albo położyć jakiś płaskowniczek i zaspawać, albo zrobić powiedzmy y, takie płaskowniki z śrubą, żeby można było ją sobie ścisnąć, wyregulować, bo ona powinna swobodnie chodzić, jak tym traktorkiem gdzieś wjeżdżasz w dół, to nie powinno, powinno to swobodnie chodzić, żeby po prostu ciężar traktorka nie podnosił przyczepy, albo później jak traktorkiem przejedziesz przez dół i wjedziesz przyczepą, to żeby przyczepa nie przechylała traktorka w jakimś tam, wiesz, żeby po prostu to było wahanie, nie? Będę musiał tam coś po prostu wykminić, a nie mogę tego zbić wcale. No, to było wtedy naj, najbardziej takie konkretne, jak to się mówi. No i tak. Co Boże. Arek. Nie. <laughs> A ty, Japa, co? Wpadasz dzisiaj na detektor? Czy lepiej się już czujesz, czy jak to u ciebie tam? O właśnie, Arek tu o Bogu, a ja słyszę, jak msza się odbywa w kościele. trzy i pół kilometra, ale powietrze jest takie rzadkie, że dosłownie tak jakbym siedział przed kościołem.
E, tak, e, Gwarek Łęczna Japa właśnie, na, na Gwarków e, ze szkoły, bo po prostu ja chodziłem do małej szkoły tam w parku, jak się wyjeżdża z Łęcznej, to była kiedyś tam szkoła ogrodnicza i tam nie było sali gimnastycznej, także musieliśmy się włóczyć po innych obiektach, żeby poćwiczyć, nie? A, no to jak zdrówko lepiej, to już jest super. Nie trzeba było pozwozić. W sumie taki dzień, dzień trochę zakręcony i, i te sprzęgło w tym Fiacie y, skończyłem y, z rana, później cięcie drzewa, ale miałem dobrego pomocnika, także poszło szybko, gładko. O, widzę, że y, y, <coughs> Arek ma ograniczone słownictwo y, do jednego wyrazu w zdaniu, także <laughs> ale bywa i tak. A, bo być może jest tak, że wiesz, tutaj dostawca mm, internetu, który mam, y, przychodzi na światłowód i, i to tak właśnie wygląda, że mm, nie wiem, czy da się coś z tym zrobić. Umowę mam do grudnia, ale odkąd zaczęli puszczać światłowód, to ten internet jest tak zrąbany, że się nie da nic na nim zrobić praktycznie. Wcześniej y, dwie konsole, komputer, wszyscy na grach online, powiedzmy, internet śmi śmigał, nic nie zacinało, a teraz na samym komputerze chcę sobie gdzieś tam w czołgi, tam w World of Tanks pograć, powiedzmy, i nie da. Nie da się, tak laguje. Lipa ogólnie, ogólnie totalna lipa. O, no, szkoda, że rwie właśnie. Ogólnie przez tego neta to chyba też y, pikselioza wychodzi. No ja tu nie widzę, ja nie mam drugiego urządzenia żadnego, żeby zobaczyć, jak, jak to się odtwarza. Nie wziąłem nic. Ale to cały czas mnie zacina?
A nie wiem, a podejdę sobie w inne miejsce, w inne miejsce. Bliżej domu, bo może to zamiast... Yy... <clears throat> bo czasami na polu przecież robię, daleko od domu. Daleko od domu robię gdzieś yy, lajta i, i wszystko śmiga, a <clears throat> jestem przy, przy, praktycznie przy domu, to powinno z Wi-Fi ciągnąć yy, dużo lepiej. A teraz coś się zmieniło, jak jestem bliżej, bliżej domu? Może wina e, telefonu. Tak, to znaczy, że się zmieniło na lepiej czy na gorzej? A, jest dobrze. No widzicie. No bo ten dostawca tak sobie tutaj internetu robi wciula, bo zaczął e, w całej miejscowości zaczął e, robić światłowód. E, a ja mam umowę jeszcze na radiówkę do, do, do grudnia, do końca grudnia. I odkąd puszczał ten światłowód, puścił ten światłowód, to ta radiówka w ogóle nie lata, w ogóle nie chce ten śmigać. Wcześniej chodziło, tak jak nie wiem, mówiłem, ale mnie przecinało to dwie konsole, bo chłopaki jeden na jednej konsoli, drugi na drugiej. Ja sobie grałem powiedzmy na komputerze World of Tanks, zero lagów, nic, a teraz y, późno w nocy, jak mało ludzi korzysta nawet z internetu, wchodzę na grę, odpalam i w ogóle nic nie da się zrobić, w ogóle nie ciągnie. O, to dzięki za suba. Bardzo, <laughs> bardzo zadowolony jestem, że ci się nudzi i suba mi dałeś. Nie, to są Xboxy. Jeden to jest trzysta sześćdziesiąt, taka w wersji... To była wersja limitowana, gdzieś tam ją trafiłem pod Londynem. Już nie pamiętam co to z Modern Warfare trzy, taka wersja wychodziła w barwach z gry Modern Warfare trzy. No to ten mniejszy, co ma pięć lat, na niej się bawi, a, a ten starszy ma tą najnowszą, najnowszy, najnowszego tego Xboxa, nie? Na Xboxie, na Xboxie grają chłopaki. Na dwóch Xboxach w sumie.
Czy ja w ogóle Xboxa to tylko dlatego, że wtedy dwanaście lat temu, jak pierwszą konsolę kupywałem, właśnie tą wersję limitowaną, no to z tego względu, że był Kinect i to fajnie działało, fajne, fajne gry były i, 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 i później też przy Xboxie zostałem, bo mam całą w sumie całą siatę gier takich, a, a wiesz, to w sumie dla dzieci większość tych gier, nie? I te stare gry też idą na tych, na, na tej nowszej konsoli, większość przynajmniej. I dlatego wpadło też drugim razem, jak kupowaliśmy konsolę na, też na Xboxa. A, no to fajnie, dzięki, że cały czas mnie subskrybujesz. To znaczy, że jak nie wyłączyłeś subskrypcji, to, to, to że, że cię nie nudzę. <laughs> A ja to tak w sumie tak yy, yy, kanał to prowadzę tak sobie dla luzu, nie zależy mi tam, żeby było nie wiadomo ile subskrypcji i tak dalej, ale wiadomo, cieszy, jak ktoś y, ci zostawia lajka, subskrypcję, czy tam napisze ci jakiś komentarz, to cieszy, że cieszy cię to wtedy, że, że ktoś cię ogląda, że, że się czymś tam interesuje, nie? Tym, co robisz i w ogóle. No dwa są Xboxy, dwa mam, trzysta sześćdziesiąt, ale to była trzysta dwadzieścia giga pamięci w wersji Modern Warfare. To taka wersja limitowana wyszła, że pady w, w barwach z gry Modern Warfare trzy i konsola jest pomalowana w Modern Warfare trzy. <clears throat> Z tego, co się orientowałem, to już wersje te limitowane w Stanach kosztują praktycznie tyle, co, co ja dałem dwanaście lat temu za nową. Także w ogóle z ceny nie spadła <laughs> przez dwanaście lat. Znaczy no, spadała z ceny, ale po dziesięciu latach poszła do góry. Jako wersja kolekcjonerska, nie? Także żona kiedyś mówiła, żeby ją sprzedać, bo, bo już yy, yy, starszy z synów nie chce grać i tak dalej na niej. A ja mówię, a to szkoda za dwieście złotych ją sprzedawać, a, a się okazało, że po trzech, czterech latach poszła na ponad tysiąc złotych z powrotem, także spoko. Arek, cały czas mówię, że mam dzieci, mam dwóch chłopaków, że grają na konsoli i tak dalej.
<clears throat> Nic, ja będę kończył. Idę, zbieram się jakąś bluzę, szukam wykrywacz saperka i pójdę sobie na pole poszukać, czy coś fajnego wyjdzie, bo wczoraj, przedwczoraj i wczoraj pole było jedno talerzowane, drugie było zaorane, także można liczyć na to, że jakieś fanty, które były głębiej w ziemi, zostały ziemią obrócone, wyszły gdzieś w partie wyższe i będzie łatwiej je znaleźć. Także dzięki wszystkim za, za obecność. Kto może, niech wbije lajka. Możecie zostawić jakiś komentarz pod, pod tym lightem. A ja uciekam. O, jeszcze wam pokażę. A nie, uciekł. To już wam nie pokażę. A nie, może jeszcze go załapię. O, tutaj macie mojego kociaka. Chodź, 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 chodź. Chodź. Kociak. O. Nie rusz kota. No i tu mój psiak. O. Który wyszedł ze mną na spacer. Ja na kawusie. Pies sobie pobiegać. No, do zobaczenia. Na razie, trzymajcie się, hej.